Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym filmie skupimy się na nieocenionej przez wszystkich ogrodników pokrzywie, a dokładniej gnojówce z pokrzywy. Od zerwania do podlania. Zapraszam na film. Dlaczego warto w ogóle zrywać pokrzywę, a następnie robić z niej gnojówkę? Otóż zawiera ona w sobie pokaźne ilości pewnego pierwiastka, którego rośliny bardzo potrzebują do prawidłowego i obfitego wzrostu wszystkich części zielonych. Tym pierwiastkiem jest azot. Sprawia, że rośliny rosną bujnie i zdrowo. Zdecydowanie wspomaga wzrost. Ponadto pokrzywa zawiera w sobie również potas, fosfor, wapń, magnez, krzem, żelazo, mangan, miedź, cynk, bor, a nawet molibden. Ja osobiście używam tej gnojówki do wielu różnych roślin w ogrodzie. Ale teraz, gdy jest początek sezonu uprawowego, zapewne tak jak wielu z Was, ja również wykorzystuję ją do zasilania pomidorów, ogórków i papryki. Zróbmy więc dziś razem taką gnojówkę. Najpierw należy zerwać pokrzywy. Wielu z Was mają zapewne w swoich ogrodach czy na ogródkach działkowych, jeżeli nie, to znajdziecie ją w parkach czy na obrzeżach lasów. Mi dotarcie do miejsca z pokaźną ilością pokrzyw zajęło jakieś 5 minut. Zabieramy się więc do zapełniania koszyka. Zerwijcie taką ilość, aby w 80% zapełnić wasz pojemnik czy zbiornik, w którym planujecie zrobić gnojówkę. Ja do przygotowania mojej gnojówki użyję pojemnika ze styropianu o pojemności około 20 litrów. Do podlewania pomidorów, ogórków i papryki przez kilka tygodni, zanim wdrożę drugą gnojówkę z żywokostu lekarskiego, spokojnie wystarczy, a nawet myślę, że zostanie jakiś zapas. Jakby się ktoś zastanawiał, po co druga gnojówka, to przypominam. Pokrzywa równa się azot, natomiast żywokost lekarski równa się potas. Azot potrzebny jest do wzrostu części zielonych, natomiast potas do obfitego kwitnienia, zawiązywania kwiatków. Niektórzy mieszają te dwie gnojówki ze sobą. Można i tak. Pamiętajcie, że podlewamy raz na tydzień. Proporcje to 1 do 10, czyli 1 litr gnojówki na 10 litrów wody. Ja w sumie używam mniej gnojówki, ale efekty i tak są fajne. W porządku. Mamy już pokrzywy. Czas przygotować gnojóweczkę. Umieszczam teraz zerwane pokrzywy w moim pojemniku. Jest dobrze opłukany. Ten brud, który widzicie w środku, to nalot po gnojówce, którą zrobiłem kilka tygodni temu na potrzeby tego filmu, tak aby pokazać Wam cały proces od A do Z. Kolejnym krokiem jest po prostu zalanie pokrzyw wodą do pełna, tak aby wszystkie były zanurzone w wodzie. W miarę możliwości należy codziennie przemieszać pokrzywy. Jeżeli zdarzy Wam się zapomnieć, spokojnie nic się nie stanie, ale postarajcie się to robić przynajmniej raz dziennie. Po 3 tygodniach gnojówka będzie już gotowa. Tak naprawdę możecie jej używać po tygodniu, ale lepiej odczekać minimum 2, a najlepiej 3 tygodnie. Po tym czasie należy usunąć wszystkie pozostałości takie jak łodygi i przecedzić gnojówkę przez sitko lub tetrę.
Niektórzy w ogóle jej nie oczyszczają i też działa, także co kto lubi. Po zalaniu wodą zamykamy pojemnik, ale nie całkowicie szczelnie. Niech tam dociera odrobina świeżego powietrza. A tak się prezentuje nasza gnojówka po 3 tygodniach. Czyż ona nie cuchnie wspaniale? Napiszcie proszę w komentarzu. Teraz usuniemy z niej wszystkie pozostałości, a następnie ją przepuścimy przez sitko. Jeszcze znalazło się sporo resztek do wywalenia. Po dokładnym przecedzeniu czas na azotowe spa dla rąk, czyli napełniamy kilka butelek z gnojówką na zapas. A oto gnojóweczka z pokrzywy w czystej postaci. Teraz moja porcja leci do konewki 10-litrowej i idziemy podlać ogórki, paprykę i pomidory do szklarni. Jeszcze tylko dokładnie wymieszać i można zasilać. Pamiętajcie o tym, aby nieprzecedzoną gnojówkę mieszać codziennie i nie przesadzać z jej dawkowaniem. Rośliny Wam się za to odwdzięczą. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli film był przydatny, proszę zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Niebawem zajmiemy się gnojówką, która dostarczy naszym roślinom potasu, aby pięknie kwitły i owocowały. Do usłyszenia, kochani!